Halo, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Uncompromising Moda. E, dzisiaj ciąg dalszy przygotowywań na Fuelweaver'a, więc e, najchętniej bym zaczął od wytworzenia mieczy, bo jest to dosyć szybki i fajny temat. E, tych mieczy za dużo nie potrzebować myślę, że nie będziemy. Weźmiemy ich sobie tak z pięć, czyli potrzebujemy teraz e, przygotować pięć sztuk desek, no to tak naprawdę bierzemy jeszcze sobie jedną dechę i mamy już e, potrzebne na glass cuttery. Na jedną sztukę, na jednego glass cuttera potrzebujemy sześć sztuk, czyli jeżeli chcemy, to potrzebujemy trzydzieści moonshardów, no to bierzemy ze sobą i od razu lecimy teraz na lunarną. E, oprócz tego w tym dzisiejszym odcinku chciałbym no nieco przyspieszyć, tak jak mówię, e, przygotowania na e, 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 Fuelweaver'a i będziemy chcieli jeszcze dzisiaj oczywiście skoczyć do jaskiń i nakopać e, <laughs> e, i nakopać e, czego będziemy chcieli nakopać? Starych szkieletów, bo to jest coś, co nam się na pewno przyda, e, no chociażby do <laughs> przywołania Fuelweaver'a, no to chyba trochę taka podstawa. E, fajnie by było też ogarnąć, gdzie my do końca mamy klucz. Mi się wydaje, że my go nie zabieraliśmy z Atrium i to może być problematyczne, ale no, co prawda tutaj stracimy pewnie trochę czasu właśnie przy szukaniu tego klucza, ale na przykład z Atrium, z, od em, tego <laughs> Minotaura. E, ale tutaj na przykład e, mamy bardzo blisko na lunarną, więc zamiast się tłuc pół miliona lat, to po prostu sobie podpływamy i jesteśmy praktycznie w trzy sekundy. E, trzeba będzie też znaleźć Atrium, bo z tego co kojarzę, to nie mamy go znalezionego. E, czy to ujęcie w porządku? No chyba jest w porządku, może się trochę tutaj trochę przysunę, trochę mogłoby być na prawo, ale już nie chcę tutaj mieszać, e, więc już jesteśmy prawie że na lunarnej. E, to może jeszcze dzisiaj zabijemy kozy woltowe na koniec odcinka i popolujemy sobie na trawiaste gekony. Więc dzisiaj chciałbym dużo rzeczy zrobić, więc no tak jak już e, zapowiadałem wcześniej, e, no będą cięcia po prostu. Dużo cięć, chociaż tę lunarną wyspę jeszcze zrobimy longiem, bo tutaj akurat nie ma za dużo właśnie takich dłużyzn, a też no na początku odcinka trzeba trochę nieco jeszcze pogadulić, można by to powiedzieć. E, no właśnie chociażby tak to, co właśnie <laughs> zrobiłem, czyli mniej więcej wstęp. O Boże, nie! Dobra, jednak będzie bardzo duże cięcie. Przecież ja nawet ołtarza nie złożyłem. A składanie ołtarza to jest tak wkurzająca czynność, bo najpierw, no w sensie rozłupanie tego dziadostwa to jeszcze wiecie, chillek, nie? No bo po prostu e, cyk, cyk, cyk i jazda. Mm. Chociaż tutaj poszedł prawie cały kilof no, na jedną sztukę. Tylko że właśnie to potem jeszcze trzeba e, zanieść na jedno miejsce te wszystkie kawałki, więc no z tym będzie trochę roboty, więc tutaj może zrobimy jakieś małe przyspieszenie. Mm.
No i ogarnięta całość. Teraz tylko szybko złożyć ołtarz, to <laughs> jeżeli trafię e, przyciskiem i uda mi się to podnieść, to nie zajmie za dużo czasu. Boże, jakie tu dźwięki są podczas składania tego, nigdy nie zwróciłem uwagi. No i właśnie tutaj już pierwsza stacyjka stoi. E, czy my w ogóle w tej serii będziemy chcieli się udać do, e, nie do atrium, tylko do archiwum? Myślę, że fajnie by było. To trzeba będzie też oczywiście e, zrobić... To trzeba będzie też zrobić opal, czyli Moon Event również byśmy chcieli sobie obczaić, bo myślę, że właśnie e, celem tej serii będzie dotrwanie do tej kuli i może nim skończymy serię, to fajnie by było, jakby się już dowiedzielibyśmy, co jest de facto w tej kuli. No i część z was może e, nie wiedzieć, tutaj musiałem na chwilę uciec, ale już jestem. E, część z was może nie wiedzieć, że ta kula właśnie pojawia się, kiedy weźmiemy stacyjkę z Crab Kinga, weźmiemy stacyjkę z Wyspy Lunarnej i weźmiemy stacyjkę e, z archiwum i kiedy te trzy stacyjki postawimy obok siebie, to jakby pojawia się tajemnicza kula. Nie wiemy jeszcze, co ona robi, ale jest ona obowiązana taśmą. Jeżeli siedzicie w Don't Starve trochę dłużej, to wiecie, że nim właśnie został wprowadzony Fuelweaver i została wtedy dodana, właśnie do, został wtedy doda, dodany biom atrium, to właśnie ta brama, do której się wsadza klucz z antycznego strażnika, również była obowiązana taśmą. I biorąc pod uwagę, ile trzeba zrobić, żeby dobrać się do wszystkich tych rzeczy, no to podejrzewamy właśnie tutaj w fandomie, że to będzie coś no, w rodzaju lunarnego Fuelweavera, ale co to będzie tak naprawdę, no to jeszcze nie wiemy, ale no wszyscy mamy duże nadzieje. Ja osobiście najbardziej chciałbym, żeby to był jakby portal do zupełnie nowego świata i to by było absolutnie super. Wiecie, jak mamy jaskinię, mamy powierzchnię, to jakby wtedy, żeby dał się jakoś dostać na księżyc, żeby właśnie ta lunarna wyspa była tylko takim przedsionkiem. A my już mamy ogarniętą broń, więc, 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 więc. E, teraz sobie zejdziemy, myślę, do cave'ów. Weźmiemy ze sobą jeszcze saving kit, bo prawdopodobnie będziemy musieli go całkiem niedługo użyć. Mamy dużo żarcia, co prawda możecie widzieć tutaj tylko jeden miód stew, ale tutaj jeszcze ich jest pięć albo sześć, tak sobie ja miałem dużo mięsa z gęsiołośków, to stwierdziłem, że to wszystko sobie zbandluję i będę miał na później. Nie wiem, po co ja zbieram tę trawę. E, o, widzę, że marmur już wchodzi na drugi poziom, bardzo dobrze, to teraz jeszcze jeden i <laughs> będziemy mogli go pierwszy raz rozłupać. Dobrze się zaczyna. E, więc no, widzimy się w cave'ach przy łupaniu antycznego szkieleta. No i pięknie, jesteśmy w cave'ach. E, teraz musimy znaleźć biom z gniazdami pająków jaskiniowych. E, od pająków jaskiniowych, a właśnie widzę, że tutaj jest coś takiego rodzaju, no one zazwyczaj występują na czymś w rodzaju biomu kamiennego, a z tych oto domków, kiedy je rozkopiemy, otrzymamy wtedy, mamy sto procent szans na jedną część starego szkieletu. Oj, oj, to jest dużo nietoperzy z Hamlet. I mamy pięćdziesiąt procent szans na otrzymanie, o, mamy też Te skalne homary. I <laughs> kończąc, bo cały czas coś mi przerywa, e, mamy pięćdziesiąt procent szans na otrzymanie kolejnej części starego szkieletu, więc jeżeli potrzebujemy ich nazbierać osiem, no to jest to całkiem optymalne rozwiązanie. E, więc no podejrzewałbym, że gdzieś tutaj możemy e, znaleźć takie oto coś. Tylko że właśnie problem jest teraz taki, że pada nam e, na głowę deszcz, więc to oznacza, że nie będziemy mogli za bardzo mm, pancerza założyć. A to chociaż będziemy mogli zawsze sobie zrobić drewnianą zbroję, która podczas walki z Toadstoolem no wystarczyła, chociaż no tutaj też było e, <laughs> bardzo wielkie oszczędzańsko. E, no bo też z tym nie staliśmy najlepiej i również korzystając z tego, że i tak biegamy sobie po jaskiniach, to dobrze by było posprawdzać e, również e, macki. Ja pierniczę. Mówię, słuchajcie, do was bez włączonego nagrywania. Chyba pierwszy raz mi się coś takiego zdarzyło. Zatem co się stało? E, bo no nie będę tutaj rollbackował. E, wywaliło mi komputer i no tak się przykro zdarzyło, że stwierdziłem, że no, no co, no co, no wywaliło, no to trzeba grać dalej. No ale teraz się trochę boję, że no Windows mi się spierdzielił i będę musiał teraz kombinować, no ale e, póki co działa. Odcinek, w sensie to, co póki co nagrałem, też jakoś e, poszło, w sensie mam do tego dostęp i mam nadzieję, że przy poście też to nie, jakoś nie odmówi współpracy. E, I co teraz? Z-, po-, zrobiłem w tym krótkim czasie, no bo wiecie, trzy cztery minuty to były tak naprawdę. E, no zbierałem sobie trochę grzybów, żeby sobie odnawiać poczytalność. No nie jest to za dużo, ale po prostu nie chcę, żeby podczas walki z pająkami jednocześnie mnie prześladowały shadowy. I ogólnie mam trochę już dość shadowów na tym modzie. Jak przy, ja latuję to oko albo ten latawiec, to naprawdę idzie się tak wkurzyć. No więc po prostu szukajmy tych pająków. Tak sobie jeszcze pomyślałem, że w sumie to można jeszcze e, zbić jedną tutaj e, dużą mackę. O super, jeszcze teraz akurat zaczyna padać kamieniami na mordę, ale dobra. Mm. Zbijemy sobie dużą mackę, żeby po prostu... E, oj, żeby teraz kamieniem nie dostać, żeby po prostu może już tak potencjalnie e, sprawdzić, czy może ta prowadzi do atrium. Jakby prowadziła do atrium, to ja bym się nie obraził. I wiecie, co się właśnie stało pięknego? Właśnie przestał padać deszcz. Jest, zaczyna być po prostu pięknie. Dobra, lecimy z tym gościem szybko. Oj, ja tak patrz, sobie patrzę, że ja mam mało pancerza. I sobie też tak patrzę, że w sumie to mi się światło strasznie zmieniło i chyba już będę musiał niestety yy, albo odsłonić roletę, bo wcześniej to było tego światła aż za dużo. Albo nie wiem, ale może najpierw zabijmy tego gościa. Dobra, super, zabity. No i faktycznie jest tutaj trochę ciemno, no to sobie tutaj włączymy jakieś światełko ładne. Chociaż jeszcze chwilę w pokoju włączę, zaraz.
No i jest pięknie. Jest piękne światełko. Oj, oj, oj. <laughs> E, I my byśmy teraz chcieli sprawdzić zawartość em, dołu, który tutaj właśnie odsłoniliśmy. I przed tym jeszcze e, się może narzeć czymś na poczytalność, żeby po prostu no, ta poczytalność nas nie prześladowała. E, co prawda, jak to wszystko zjemy, to nam zbije, o Boże, dwadzieścia razy pięć to jest sto punktów życia, ale no to jest tyle, co tak naprawdę dwa shadowy, dwa uderzenia od Terrorbika. Bo Terrorbik tutaj bije sześćdziesiąt, o dwadzieścia procent więcej bez pancerza, więc no jakby to, że otrzymam hit, e, lepę bez pancerza jest całkiem oczywiste, więc może po prostu skoczmy i się nie oszczędzajmy. E, tylko światła nie wziąłem, głupi ja. E, czy co to jest? Co to jest? To nie jest nic interesującego, mm, więc sobie oznaczmy, że to nas nie interesuje. O Boże, ale to jest mocarnie niewielkie. E, wróćmy tam jeszcze. To nam nie zbija poczytalności, więc w sumie spoko. Tutaj widzę, że nadal się dobrze bawicie, e, ale no już nie potrzebuję tego ognicha, więc spoko. Więc mamy tutaj oznaczony e, jeden z pierwszych, e, mac-, jedną z pierwszych macek. No i co? <laughs> Idziemy szukać dalej pająków. Chociaż, jeszcze chwilę, jeszcze chwilę, jeszcze nie róbcie cięcia. E, sprawdzimy sobie, czy surowe grzyby nie odnowią nam przypadkiem H P i jak to tutaj będzie właśnie wyglądać. E, no bo wiemy, że te staty są podbite, ale chyba s-, e, sztuczka z grzybami cały czas powinna działać. Tylko że po prostu trochę gorzej. I zobaczmy, ile to nam nowi. dwieście czterdzieści cztery, dwa, cztery punkty, sześć punktów, e, osiem, dziesięć punktów. E, chyba <laughs> przeskoczyłem, Boże, nie umiem liczyć. Dobra, to jest stonks totalny. Opłaca się je jeść naprzemiennie, no to sobie po prostu tak będziemy dbać o nasze statystyki, jedząc, e, naprzemiennie dwa rodzaje tych grzybów. No przy czym, jako że, e, no, te przeliczniki są o wiele bardziej, em, okrutne, no to niestety będziemy musieli o wiele więcej tego po prostu jeść. E, mamy tutaj chyba właśnie kolejny spawn Toadstool'a, nie żebyśmy to absolutnie potrzebowali, ale spoko. I my mamy chyba ten świat, czy my ten świat zrobiliśmy przed czy po Atrium? A, dobra, czyli tutaj jest Lunar Grotto, nie musimy szukać, e, tego. Nie musimy, słuchajcie, szukać czegoś śmiesznego. O, żywe kłody, bonjour. Nie musimy szukać Wormholma. Szybko z tym gościem. Dobra. Mm, chwilę, kichnijmy sobie. A, tutaj, e, no nie, nie obowiązuje w ogóle ten. Dobra. I, aha, dobra, nie zobaczymy, ile ten chłop ma H P. Wychodź su-, ze swojej strefy komfortu. E, a nawet nie ucieka. Ty, może nie szpadlem, co? <laughs> Co, ty napierdzielanie szpadlem tych robaków to jest dobra, dobry pomysł. Ajajaj!
Hopie, nie rób mnie. Ja się proszę. Dobra, mamy żywą kłodę. Ty nie mów, że z tego jedna żywa kłoda dropi. To jak cringe'uwa, gościu. A te grzyby? Ty, to ja pojęcia nie mam, co one będą robić, szczerze mówiąc, ale okej. Mm. A tu ładnie, spokojnie jest. Podoba mi się to miejsce, ładne jest. Ale nie będziemy póki co tutaj łazić, no bo nie mamy opalu, więc no nie aktywujemy całości. No więc w sumie co my stąd wyciągniemy? Tulecyt. A po co mi tulecyt w aktualnej konfiguracji? No tak średnio jest mi potrzebny. A też no archiwum raczej wiecie, jak wygląda, nie? E, tylko ja znowu zgubiłem światło. Przełóż, przełożę je sobie gdzieś na wierzchu i mamy tutaj kolejną mackę do sprawdzenia. Fajnie. Słyszę chyba robaki? A może mi się wydaje? I D K. E, dobra, to wytwórzmy sobie może pancerzyk, bo pancerzyk e, już nam się powoli kończy. E, no w sensie, no powoli, powoli, ale no macki to właśnie czasem potrafią dużo zbić H P. E, więc no grajmy bezpieczniej, przynajmniej się starajmy. Aj, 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 zablokowałem się o mackę. Dobra, macka zbita. E, strzelmy sobie coś pod Sanity, bo coś tam to Sanity właśnie zaczyna kuleć. E, dobra, już jesteśmy powyżej progu, że mogą nas bić. I powiedz, że to jest Atrium? E, nie, nie jest Atrium. Mamy za to biom czerwonych grzybów, który w sumie też jest całkiem spoko. E, bo tutaj bardzo często występują również pająki. Jeszcze oznaczmy sobie drugie wyjście. E, aha, tak, bo ja teraz kazałem sobie odnowić życie. E, to mi teraz zaczęło również spadać e, Sanity. No niestety, this is how don't starve work. E, przynajmniej uncompromising work. Gdzie my jesteśmy? O Boże, a to jest daleko. Ale jestem prawie pewien, że gdzieś tutaj powinniśmy e, trafić na domki pająków. Mamy kolejny spawn toadstoola, nice. No i mamy pająki, tylko dobrze by było, żeby te shadowy nam odpuściły. No już powinny zacząć odpuszczać, no bo już mamy dużo sanity. Mm, więc no interesowałoby mnie nawet, żeby państwo tak na przykład sobie stąd poszli. Super. Chociaż zwolniło, zwolniło nam się miejsce w eku. <laughs> Trzeba patrzeć na jasną stronę tego, że się dostaje w mordę. <laughs> Eee, super. Chociaż wolałbym po prostu w mordę nie dostawać. To by była optymalniejsza opcja. Mm, żeby jeszcze nie dostać tymi kulami. Dobra. I teraz mamy pierwsze pająki. Boże, ile poczytalności, jak dobrze. E, dobra, ale nie będziemy na tym poprzestawać. Będziemy to dalej farmić. Czy my mamy kilof na wierzchu? Mamy kilof na wierzchu. E, jakie pająki? Dobra, te pająki to są e, słabi, słabi zawodnicy. E, oni nie powinni nam sprawić żadnych trudności, e, bo oni no po prostu wchodzą sobie w pancerz, no i możemy ich wtedy tak naprawdę swobodnie oklepywać. E, więc no teraz tylko pozostaje nam rozwalić. I poproszę dwa kawałki, nie jeden, dwa. Super, dostaliśmy jeden kawałek, no to typowy, no to co? Widzimy się, jak będę miał osiem sztuk tego Ach, cudo natury. Ogólnie to właśnie e, czyszczę ostatni kokon i mam jednocześnie duże szczęście i mam duże nieszczęście. Duże szczęście mam dlatego... E, dobra, tutaj już trzeba Night Swordem dobić. E, duże szczęście mam dlatego, że, że, że e, ze wszystkich, tylko wyszedł ze wszystkich jakby kokonów, a wychodzi jeden lub dwa, wychodzą mi zawsze tylko te pająki jaskiniowe, które się jakby chronią, które są w skorupach, a nie ma tych, które plują, a te, które plują, są o wiele, o wiele gorsze. A nieszczęście miałem takie, że musiałem rozwalić siedem e, kokonów. No ale wyszło całkiem w porządku, a ja się oczywiście <laughs> wracam w złym kierunku, więc w sumie no to się nie wracam, no ale no to już jest kwestia tylko nazewnictwa. Co by było jeszcze dobrze zrobić, skoro już mamy jedną z części? Dobrze by było ogarnąć, gdzie jest ostatecznie spawn Fuelweavera, ale szkoda, że już nie mamy e, patyków, żeby pooznaczać sobie, gdzie, e, gdzie posprawdzaliśmy macki, więc no niestety e, chyba sobie póki co odpuścimy ten etap i sobie jeszcze może skoczymy na kosy woltowe i wytworzymy drugiego Weatherpane'a. O Boże, nie. Jeżeli oczywiście się nam poszczęści, no bo no, nie, póki nikt nie powiedział, że nam wydobi ten jeszcze jeden róg kozy woltowej, no bo wszyscy wiemy, jak działają kozy woltowe. To są dranie. Chociaż kusi mnie jeszcze to jedno miejsce. Wiecie co, szybko jeszcze... O Boże, dobra, tutaj idzie Adult Batlisk, to może mu naklepmy. I czy teraz nie leci do nas ich więcej, bo tutaj tuż obok jest ich nora. Dobra, nie leci ich więcej. Lecimy szybko z tą macką. Ty, dlaczego ja to prawie no damage robię? Co jest? Oj, oj, oj. Dobra. Porobiony. Mhm. I teraz jeszcze te batliski porobić. E, dobra, no to są one na dwa hity, no to bez większego problemu. Jakby teraz tutaj była macka, ta prawidłowa, to byłbym bardzo szczęśliwy. Może i jest słaba lokacja, ale jakakolwiek... A, nie, tylko wygląda podobnie. Dobra. Przynajmniej wiemy więcej, nie? Dobra, wracamy tutaj i teraz trzeba będzie pamiętać, że tutaj już jest sprawdzona macuszka. Eee, I żeby jej już drugi raz nie klepać, bo po prostu szkoda zasobów. Dobra, pozbądźmy się tych ziomów. No i uciekamy na powierzchnię. O Boże, kask. Kask mi zepsuły. Hopy. Hopy, co wy zrobiliście? Zastanówcie się nad sobą. Oj, na powierzchni będzie spanko robione. Będzie potężne spanko. Dobra, tak wam powiem. Wpadłem w paradoks hazardzisty. Muszę jeszcze sprawdzić tę jedną mackę. Nienawidzę bicia macek. Strasznie mnie to denerwuje. To ile ona e, respi sobie tych właśnie małych macuszek, ale jednocześnie łudzę się, że to jest ta konkretna macka, która zaprowadzi nas do atrium, więc mam wielką ochotę ją sklepać. Wiecie, o co chodzi?
A jakby, nie wiem, czy wiecie w sumie, czym jest paradoks hazardzisty, to zaraz wam powiem, tylko tę jedną mackę może najpierw sklepię. Dobra, nawet gładko poszło. E, tylko straciliśmy jakieś dwadzieścia siedem procent kasku i powiedz, że to jest tutaj. To jest tutaj, to jest tutaj, to jest tutaj, to jest tutaj. To absolutnie nie jest tutaj. Super, ale może w sumie gdzieś tutaj by było jakieś wyjście. A biorąc pod uwagę, że chcemy mieć też na kozy woltowe, to by było spoko. Czym jest paradoks hazardzisty? Paradoks hazardzisty polega na tym, że w momencie, w którym jakby mm, powiedzmy, że grasz w jakąś grę losową. Może być, co tam, jakie są gry losowe? Eee, to z kółkiem, ruletka. Eee, to jeżeli powiedzmy chcesz właśnie wygrać, no to jakby łudzisz się, powiedzmy po przegraniu bardzo dużej liczby pieniędzy, że no przecież halo, jeżeli już tyle zainwestowałem, no to prawdopodobieństwo powinno zadziałać i powinno mi się zwrócić. Jakby to jest paradoks. W sumie czy to jest paradoks? Nie wiem. Bardziej syndrom. Może tutaj się z nazewnictwem walnąłem, ale nieważne. O Boże, przepraszam. Mam nadzieję, że jesteście cali. E, i jakby, no to tak nie działa do końca, no bo prawdopodobieństwo jest tak samo, jak e, zapłacisz za grę sto złotych i jak zapłacisz milion złotych. Jakby cały czas masz takie same, e, powiedzmy po tysiącu prób wygrania, e, co masz na samym początku. Chociaż no tutaj akurat to tak nie działa, no bo jakby sprawdzamy macki, no więc tutaj to nie jest nawet hazardzisty, tylko no po prostu chcę już to <laughs> mieć odnalezione, więc w sumie taka anegdota bez większego e, związku, <laughs> ale może być. E, dobra, więc wyprawa z jaskiń chyba można uznać za połowicznie, e, że jest to połowiczny sukces, bo mamy przynajmniej części starego szkieleta. Może coś fajnego? Dawno żaden elegant mi się chyba już nie trafił. Knipańs. Aj, chciałem tutaj speedrunować namiot. Mm, super, idzie jeszcze nas mózgus. A co on nam tutaj rozwali? No jak on tutaj nawet chyba nie ma niczego do rozwalenia. <laughs> A se idź, gościu. Se idź, kurde. Bagno ci dojedzie. Bagno, słuchaj. To jest ciężki zawodnik, możesz se tu kicać do woli. Ja ci nie będę grozi-, bronił, kurde. Ja chcę tylko iść do namiotu. Daj mi iść do nam-, daj mi iść do namiotu, go. Dziękuję ślicznie. A, ale teraz będą staty wpyte. No właśnie boję się tutaj, że mi to Sanity właśnie zaraz tutaj się zacznie buntować. I zacznie nam tutaj pół miliona shadowów wchodzić. A co on nam tutaj sobie tak... Nic nam tu nie muszę zburzyć, bo to on co on zburzy? Mury nam zburzy, chociaż mogłem się tutaj najeść w sumie. Dobra, czyżby mózgus się... Oj, mózgus, to była zła decyzja. Ciekawe, czy sobie poradzi z mermami w sumie.
<laughs> Nie wiem, może, może tak, może nie. Ile masz H P, chłopcze? O Boże, nie. W sumie tak musiałem wyjść i się najeść, ale wolałem nie, ale tak się zdarzyło jakoś magicznie. No dobra, to popatrzmy jeszcze trochę na starcie, bo dlaczego by nie? Mózgus to w ogóle nie jest... Ty, ale w ogóle on przyszedł jako eventowa opcja. Ciekawe. Hmm. O, ma obszarówkę z tego też co widzę, bo dostało kilka mermów jednocześnie. Chyba wygrał to starcie chłopiec, no ale jakby mermy się mogą respić w nieskończoność. Przykro mi, panie kumplu. A widzicie, ile kto tu ma tyle H P? That puts smile on my face. Będziemy tu siedzieli, dopóki nam głód nie spadnie, bo jednak no, poczytalność, jak się okazuje, <laughs> jest całkiem przydatna. Last man standing. No Mózgus tutaj wygrał <laughs> ewidentnie, e, a my wygraliśmy bardzo duże statystyki, mm, więc humor gituwa. Fajnie by było w sumie wyzbierać to żarcie, bo on no, raczej tego nie zje, e, a nam by to się mogło przydać do szczęścia. Dobra, chociaż już nie ma tutaj chyba co bandlować, tak teraz sobie myślę. Chociaż on chyba tutaj tak niezbyt będzie chciał to oddać. Mm. Więc może po prostu tutaj sobie pozbierajmy tak na boku. I w sumie byśmy mogli sobie ugotować Surf and Turf. Surf and Turf to jest absolutnie super jedzenie, które pozwala... Ole, splunął jojem. Surf and Turf jest kozackim jedzeniem, które daje bardzo dużo heala. A ryby właśnie są do niego jednym z tych cięższych dostępnych składników. Czy to nam wyjdzie? W sumie mógłbym dać jedno... A ja tu już nie miałem jednego mięsa? Miałem jeszcze jedno mięso, nice. Aha, ryby tutaj nie wrzucę, no tak. E, bo Surf and Turf daje sześćdziesiąt głodu, co na standardy Don't Starve Together to jest bardzo dużo. Mm, tylko chyba zupa z Mandragory daje więcej. A, dobra, to co? Kozy woltowe. O Boże, jeszcze psiarskie teraz na nas idą, super. Dobra, załóżmy... Nie, lepiej nie zakładajmy pancerza póki co, bo i tak stracimy przez to H P. E, postójmy tu może chwilkę e, i może naślijmy po prostu psiarskie na Mózgusa. Mózgus jest bardzo agresywny, kiedy ma jajo. Wydaje mi się, że ten jest wyjątkowo taki mm, napalony na walkę, więc e, po prostu wyczekajmy, aż się pojawią psiarskie i go dojadą. O, chyba już raz powinien nadbiec. O nie! Elektryczne są! Fuck! Nie, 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 nie podoba mi się to. I don't like it. Mamy też e, lodowe. Lodowy był tam jakiś chłopiec. Dobra, hopie, hopie, hopie. Spójrzcie, jaki fajny mózgus. No jest wpyte, musicie przyznać. Oj, oj. Dobra, tego jednego w sumie możemy sobie spokojnie dojechać. No i pięknie. Dziękuję ślicznie za współpracę, panie Mózgus. <laughs> Jest pięknie, co ja mogę powiedzieć? No i mamy kuski woltowe. Dzień dobry, witam państwa bardzo serdecznie.
E, chciałbym Państwa sklepać. Nie będę ukrywał, że jest to moją ambicją. Mm. I tak, więc będziemy tutaj próbowali jakoś jedną, kuz-, jedną kozę może zbugować o drzewo. Te drzewa są duże, chociaż może lepiej po prostu pójdźmy do granicy mapy. Chociaż do granicy mapy też jest całkiem daleko. Cholerka. Mm. A może po prostu poczekamy na noc? <laughs> Nie wiem, to też jest jakaś opcja. Eee, no bo właśnie tutaj wcześniej nam się udało jakoś tak uderzyć jedną kozę, no ale to było tak bardzo dosyć szczęśliwy zbieg okoliczności. To jest chyba najlepsze określenie wtedy, co się zdarzyło. Więc może jeszcze poczekajmy no te pół dnia na noc. W tym czasie, nie wiem, możemy sobie drewna, drzewa narąbać, bo to wiecie, drzewo się zawsze przyda. E, a może jakiś drzewiec by przyszedł, to też bym w sumie nie narzekał. Uwaga, proszę Państwa, ogłaszam spanko. Bardzo miło mi widzieć, że Państwo się dostosowali. Dobra, e, zrobimy trochę na pewniaka, ale co tam? Mm, nie będziemy tutaj nosili pancerza, żeby po prostu mieć ochronę przed deszczem. Aj, to jednak mogła być w sumie zła decyzja. Biorąc pod uwagę, że mam ognicho, że to jest serio zła decyzja, ale w ogóle ja nie mam już więcej mieczy, nie wziąłem też macek, więc <laughs> będę teraz korzystał z em, najlepszej broni, czyli z dzidy. No dobra, po prostu ich manualnie podojeżdżajmy. E, a że nam się trochę śpieszy, no to... No nie, no chyba nie będziemy ich tankować. No jeszcze mamy sporo szans, potrzebujemy tylko jeden róg, więc no liczę, że e, no siądzie prawdopodobieństwo. Mamy jeszcze aż dwie kuski przecież, nie? Do zabicia. Prawdopodobieństwo, wierzę w ciebie. A w tym de, de, bla, w tym lesie nie powinno padać. Change my mind. Oj. No już padaj, kusko, i daj mi swój róg. Miałeś głupcze złoty róg. O, dziękuję ci ja ślicznie, Jezu. Wy, zostawiam was w spokoju. Dos-, mam co chcę, nie będę zabijał więcej niż potrzebuję. Także no, w tym odcinku całkiem dużo, jeżeli chodzi o przygotowania do Fuelweavera, udało się ruszyć. E, mamy już Weather Painy. Mamy już e, jak go przywołać, mamy też, wiemy gdzie jest klucz, bo jest, nie wiem czy w sumie, czy pewnie tego nie pokażę, e, to wiemy, że on jest, słuchajcie, no bo to od razu w sumie się zacznę wracać, e, to wiemy, że on jest tam tuż przy wejściu tym do jaskini, co my tam zawsze chodzimy, więc w sumie też bardzo spoko. E, z rzeczy, których nie mamy, nie mamy niczego na Sanity, mm, też heal by się przydało nieco lepszy ogarnąć, bo <laughs> żelki, no to same w sobie mogą być złym pomysłem. E, I co? No i atrium znaleźć, no też jest dużo roboty i zrobić oczywiście sobie jeszcze Lazy Explorera. No jeszcze jest sporo roboty, ale no jeszcze dwa odcinki myślę i wszystko będzie zrobione. E, a i tak w tym sporo zrobiliśmy, nie? E, także dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i do usłyszenia w następnym materiale na kanale. Cześć!